Malwina Mazurek, Witamy Państwa w styczniowym wydaniu wiadomości sportowo-kulturalnych.
Zuzanna Buczna. W dwa tysiące jedenastym roku postanowiliśmy poszerzyć formułę naszych wiadomości o wydarzenia kulturalne.
Zaczynamy! W zimowej scenerii przy minusowej temperaturze został rozegrany pierwszy w tym roku turniej piłkarski w gminie Zbąszynek. Nowy rok przywitaliśmy na sportowo dzięki drugiemu sylwestrowemu turniejowi piłkarskiemu. Zawody odbyły się drugiego stycznia na kompleksie sportowym Orlik w Zbąszynku. W turnieju udział wzięło sześć zespołów. Najlepiej w zawodach poradziła sobie drużyna Abstynenci, która wygrała wszystkie swoje pojedynki. Ostatecznie po wszystkich wyliczeniach drugie miejsce zajął Olimp Kręcko, który wyprzedził ekipę Wielkie Joł.
Za nami dziewiętnasty finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku orkiestra grała dla dzieci z chorobami urologicznymi i nefrologicznymi. W niedzielny poranek wolontariusze chodzili z puszkami po ulicach naszej gminy. Po południu odbył się koncert z licytacją, podczas którego sprzedano na aukcji ponad sześćdziesiąt przedmiotów. Największą kwotę uzyskano z licytacji kosza wędlin. W ubiegłym roku dzięki kweście i licytacji uzbieraliśmy ponad jedenaście tysięcy złotych. W tym roku zebraliśmy szesnaście tysięcy sto pięćdziesiąt pięć złotych i dwadzieścia siedem groszy. Zakończeniem naszego finału było wypuszczenie światełka do nieba.
dziewiątego stycznia odbył się przedostatni turniej z cyklu Grand Prix tenisa stołowego o Puchar Burmistrza Zbąszynka. Do czwartego turnieju zgłosiło się szesnastu zawodników. O tenisowe punkty walczyła również jedna kobieta, Jadwiga Drzymała. Po czterech turniejach na czele klasyfikacji znajduje się Henryk Zduński, który wyprzedza Tomasza Gruchałę. O trzecie miejsce walczy aż czterech zawodników: Rafał Litwin, Zdzisław Krakowian, Przemysław Mania oraz Krzysztof Mikołajczak, którzy mają na swoim koncie identyczną liczbę punktów. W lutym zakończenie ligi w Kręcku.
jedenastego stycznia odbył się wieczór kolęd i pastorałek. W koncercie wzięło udział wielu solistów i solistek z gminy Zbąszynek. Usłyszeliśmy przepiękne kolendy i pastorałki w rozmaitych aranżacjach. Każdy z wykonawców po występie otrzymał upominek oraz dyplom uczestnictwa.
czternastego stycznia na stacji paliw Artix w Chlastawie odbyła się druga edycja Artix Cymbergaj Cup. Zawody rozegrano w dwóch kategoriach, kobiet i mężczyzn. Łącznie w turnieju wystartowało trzydziestu uczestników, w tym sześć kobiet. Przemysław Kania wygrał z ubiegłorocznym zwycięzcą Jakubem Gurdakiem w meczu o pierwsze miejsce. Trzecie miejsce zajął Paweł Antczak. W kategorii kobiet najlepsza okazała się Ewa Sikorska, która stanęła na podium wyżej niż Agnieszka Antczak i Natalia Gurdak. Patronem finansowym imprezy, podobnie jak w pierwszej edycji, była firma Artix.
dwudziestego trzeciego stycznia w kościele parafialnym w Zbąszynku odbył się siedemnasty koncert kolęd i pastorałek. Koncert odbył się pod patronatem burmistrza Wiesława Czyczerskiego, a przepiękne polskie kolendy wykonała orkiestra Dęta pod batutą Kazimierza Kostery, działająca przy Państwowej Szkole Muzycznej pierwszego stopnia w Zbąszyniu. dwudziestego trzeciego stycznia odbył się spektakl Seks grupowy, czyli psychoterapia z udziałem aktora Jacka Borkowskiego i Adama Mariańskiego. Podczas spotkania lekarz dusz starał się odblokować i uzdrowić niekonwencjonalnymi metodami swojego klienta. W przedstawieniu dużą rolę odgrywała publiczność. Zadaniem aktorów było odblokowanie widzów i zachęcenie ich do interaktywnego uczestnictwa. Nowa formuła, jaką była interakcja aktorów z widzami, połączona z dużą dawką humoru, okazała się trafioną inicjatywą.
dwudziestego piątego stycznia w Szkole Podstawowej w Zbąszynku rozpoczęto rozgrywki siódmej edycji Zbąszyneckiej Ligi Piłki Siatkowej. W lidze wystartuje sześć zespołów, które będą rozgrywać swoje spotkania aż do dwudziestego drugiego marca. Symbolicznego otwarcia rozgrywek dokonał burmistrz Zbąszynka Wiesław Czyczerski. Celną i trudną do odbioru zagrywką. Po raz kolejny patronat finansowy nad rozgrywkami objęła hurtownia materiałów budowlanych państwa Elżbiety i Piotra Richterów. Terminarz rozgrywek można znaleźć na stronie w w w kropka sport kropka zbaszynek kropka p l. Podczas gali sportu, która odbyła się dwudziestego ósmego stycznia, świętowaliśmy pierwsze urodziny T V Sport Info Zbąszynek oraz poznaliśmy najpopularniejszego działacza sportowego i sportowca gminy Zbąszynek w dwa tysiące dziesiątym roku. Galę rozpoczęto od prezentacji nowego intro telewizji oraz występu zespołu tanecznego Słoneczny Blask ze Zbąszynka. W pierwszej części zaprezentowano ciekawe filmy przygotowane specjalnie na tę okazję. Podziękowano również wszystkim sponsorom imprez sportowych w dwa tysiące dziesiątym roku, którzy otrzymali pamiątkowe medale. Na zakończenie pierwszej części goście spotkali się w holu Domu Kultury, gdzie czekał szampan i tort z logo telewizji. Po odśpiewaniu głośnego sto lat goście wrócili na drugą część gali. W drugiej odsłonie rozstrzygnięto plebiscyt na najpopularniejszego działacza sportowego, którym został Grzegorz Kowalczyk.
Przede wszystkim jestem bardzo zaskoczony mile, Dziękuję wszystkim osobom, które wzięły udział w głosowaniu w tym plebiscycie, zarówno tym osobom, które głosowały na mnie, jak i na innych kandydatów, którym również serdecznie gratuluję. Chciałbym podziękować przede wszystkim wszystkim ludziom w naszej gminie, którym jest bliski sport, sponsorom, naszym włodarzom miasta, dyrektorom szkół, a przede wszystkim tym sportowcom, bez których mnie by tutaj nie było. Sportowcom małym i ich rodzicom. Dziękuję serdecznie.
Oraz najpopularniejszego sportowca, którym została Angelika Dziurla.
Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się, że zdobędę ten tytuł.
Wielkie brawa, proszę Państwa, na pewno to jest wzruszenie dla Angeliki.
Bardzo bym chciała podziękować wszystkim, którzy na mnie głosowali, a w szczególności moim rodzicom, którzy bardzo mnie wspierają i mnie dopingują.
Podczas piątkowej gali wystąpiła formacja taneczna i pary sportowe ze szkoły Latina z Wolsztyna. Kacper Bok w roli Michaela Jacksona i Natalia Modrzyk z utworem Wspomnienie. Gwiazdą wieczoru byli finaliści programu Mam Talent Ania i Jacek w układzie tańca akrobatycznego, który wzbudził wiele pozytywnych emocji. Organizatorzy zebrali wiele ciepłych słów za pomysł i realizację scenariusza gali. U K S Junior Zbąszynek wygrał ogólnopolski turniej piłki nożnej Syngenta Cup. W zawodach wzięło udział dziesięć drużyn z całej Polski wybranych przez organizatora. Przez fazę grupową zbąszyneccy piłkarze przeszli jak burza. Dopiero w półfinale wygrali dzięki rzutom karnym. W finale pokonali Spartę Sycewice cztery dwa. Gratulujemy sukcesu!
Zapraszamy Państwa do zapoznania się z ofertą kulturalną. W poniedziałki i wtorki w Domu Kultury odbywają się warsztaty teatralne. Warto zaznaczyć, iż rozpoczęły się próby do nowego spektaklu z udziałem aktorów z naszej gminy. W środy można spróbować swoich sił w tańcu i śpiewie. Aktywnie działa także ognisko muzyczne, gdzie każdy może nauczyć się gry na gitarze, perkusji czy instrumentach ludowych. Zajęcia z harcerzami odbywają się we wtorki, środy i czwartki. Próby w Domu Kultury mają zespoły muzyczne trzy S W, Ewelyn, Godzina Policyjna, In Rock oraz Białe Kruki. Przy ośrodku działa również zespół śpiewaczy Harmonia. W Domu Kultury spotykają się również osoby zrzeszone w chórze Milenium, organizacjach i stowarzyszeniach kulturalnych. Więcej informacji znajdą Państwo na plakatach oraz na stronie w w w kropka oksir kropka zbaszynek kropka p l.
To wszystko w tym wydaniu wiadomości.
Na kolejne zapraszamy w przyszłym miesiącu.